Rejestrując się w platformie gamerhash kropka com, twój komputer będzie dla ciebie zarabiał. Zarobione środki wymienisz w sklepie internetowym. Zacznij już dziś zarabiać na mocy obliczeniowej swojego komputera.
Siemaneczko, z tej strony Mitrokss, zapraszam was przeserdecznie na kolejny odcinek na moim kanale. W dzisiejszym odcinku widzimy się po raz kolejny w Warframe'ie i w dzisiejszym odcinku zajmiemy się Banshee Prime. Zanim przejdziemy do Banshee Prime, na początku zajmiemy się normalną Banshee, którą możemy dostać na laboratorium Tenno. Gdyby ktoś nie wiedział, gdzie jest laboratorium Tenno, musimy udać się do naszego dojo, kliknąć Escape i tam najprawdopodobniej szybką podróż i do laboratorium Tenno. Jeżeli chodzi o same schematy, możemy je oczywiście tam kupić. Jeżeli chodzi o samą neurooptykę, potrzebujemy podstawowych składników akurat, na powłokę również i na same systemy też. Moduł sterujący możemy dostać na pustek, gdyby ktoś ich nie miał, a morfy na Merkurym, Marsie, Fobosie, Neuropie i Plutonie, a do całego tutaj schematu potrzebujemy jednego ogniwa Orokin. Na Banshee Prime potrzebujemy reliktów na, na neurooptykę L I T H B pięć, Axi, e, L I T H V pięć, B pięć, Meso S cztery, Neo K dwa, Neo S siedem, na powłokę Meso B dwa, Neo B jeden, Neo B dwa i na systemy Axi B jeden, Axi B dwa, Neo B cztery, Neo B pięć. Na neurooptykę potrzebujemy ekstraktów N I T jeden, klikamy Escape, prawy dolny róg, Nora Night i tam za piętnaście kredytów gwiezdnych możemy dostać pięć ekstraktów. Na powłokę potrzebujemy kriotyku, który dropi na wszystkich misjach związanych z ekskawacją. Morfy to już mówiłem i na system potrzebujemy kryształu orgonowego, który dropi wraz z modułami sterującymi na, na przykład na pustce, na misji mod, którą serdecznie polecam, czyli Survival. I do swojego schematu potrzebujemy pięć ogni, więc tyle, jeżeli chodzi o sam sposób zdobycia Banshee. Według mnie ona jest bardzo łatwym frame'em. Jeżeli chodzi o sam tutaj mój build, to mam tutaj stalową szarżę, żeby oczywiście powiększyć nam ilość dostępnych, e, dostępnej pojemności na mody. Mam też ciągłość Prime i przepływ Prime, żeby zmaksymalizować czas trwania i maksymalną energię. Gdyby ktoś nie miał tych modów Prime, może udać się na market i tam kupić za prawdziwą platynę od graczy, bądź poczekać na Barokitira, czyli handlarza pustki, który co dwa tygodnie jest na danym e, złączu, to znaczy na danym przekaźniku, za oczywiście drobną opłatą, zależnie od tego, jak sobie myśli, też w zależności od naszego R N G, bo nie zawsze się pojawi owy mod, którego chcemy. Mam też ślepą furię na większą siłę umiejętności, przeforsowanie na zasięg umiejętności, zmniejszony opór na wydajność, budowa na czas trwania, wróżbiarski zaś-, wróżbiarską wiadomość na czas trwania umiejętności i też mam mroczną intensyfikację po to, aby zmaksyma-, zmaksymalizować naszą siłę umiejętności. Więc tutaj build ma mocno w zasięg, czas trwania i siłę. Niestety wydajność jest ucierpiała w owym, można powiedzieć, że rozrachunku, ale według mnie może być. Nasze umiejętności polegają na tym, że pasywka, wszystkie odgłosy broni, jakie oczywiście ona wydaje, są uciszane, więc możemy na przykład snajperką chodzić na misję i będziemy po prostu niezalarmowani, to znaczy przeciwnicy będą niezalarmowani. Nasza jedynka grom dźwiękowy polega na tym, że walimy falą uderzeniową, która oczywiście, oczywiście powala przeciwników. Drenaż dwadzieścia pięć energii, zasięg piętnaście metrów aż, e, obrażenia pięćdziesiąt obrażeń miażdżących i siła sześćdziesiąt. Mamy też dwójkę sonar, która polega na tym, że wykrywamy wszystkich przeciwników w promieniu trzydziestu pięciu metrów i odkrywamy ich słabe punkty, które są widoczne dla nas i dla, przeciw-, dla sojuszników. Mnożnik obrażeń w owy punkt wynosi aż pięć, czas trwania tego wykrycia trzydzieści sekund i drenaż pięćdziesiąt energii. Nasza trójka cisza polega na tym, że można powiedzieć, że tworzymy tak jakby specjalną aurę, dzięki której przeciwnicy e, są ogłuszeni i ograniczony jest ich czas reakcji na strzały i ataki na Warframe. Według mnie to jest fajna umiejętność do tego przetrwania. Drenaż siedemdziesiąt pięć energii, promień dwadzieścia metrów i czas trwania trzydzieści sekund. I nasza czwórka wstrząs akustyczny polega to na tym, że można powiedzieć, że skupiamy całą energię w ziemię i oczywiście wszyscy po, pobliscy sojusznicy, wszyscy pobliscy przeciwnicy w promieniu dwudziestu metrów będą otrzymywać dany procent obrażeń. Obrażenia na sekundę wynoszą dwieście obrażeń wybuchowych i drenaż za odpalenie umiejętności dwadzieścia pięć, a drenaż za każdą sekundę odpalenie, odpalonej tej umiejętności wynosi dwanaście energii na sekundę, co wydaje się być dość dużym wynikiem. Także możemy sobie oczywiście odpalić nasze tutaj wszystkie umiejętności, ale najpierw przejdźmy do naszej jedynki. Ona polega na wystrzeleniu fali, która oczywiście powala przeciwników. Ta fala według mnie jest fajna do takiego obalenia przeciwników, ale czy taka użyteczna do używania na wyższych poziomach? Nie wiem. No na pewno fajna do zepchnięcia ich z mapy. Nasza dwójka polega na tym, że tworzymy, można powiedzieć, że sonar, który oczywiście wykrywa przeciwników na mapie, jak widać, w prawym, e, lewym dolnym, w lewym górnym rogu i oczywiście odkrywa ich słabe punkty. Owe słabe punkty są widoczne dla sojuszników również i gdy w nie po prostu strzelamy, po prostu obrażenia są znacznie większe, co według mnie jest fajnym pomysłem. Oczywiście te obrażenia tutaj nie są duże, bo nie mam dobrej broni, ale jak widać obrażenia są po prostu znacznie większe, jak, jak nawet po prostu napisane na samej umiejętności, więc według mnie to jest bardzo fajna sprawa. No oczywiście szybszej eliminacji przeciwników, bądź po prostu takiego wykrywania przeciwników. Według mnie to jest fajna sprawa, ale to już zależy od upodobań. Nasza trójka polega na tym, że ogłuszamy przeciwników i zmniejszamy ich szanse na, znaczy spowolniamy ich szanse na reakcję, która oczywiście sprawia, że jesteśmy bardziej, yy, w zasadzie jesteśmy nieuchwytni, można powiedzieć. To jest według mnie jedna z lepszych umiejętności na Warframe'a, żeby oczywiście dłużej przeżyć. Yy, I nasza czwórka polega na tym, że w promieniu chyba dwudziestu metrów wywalaliśmy falę akustyczną chyba, która oczywiście powalała przeciwników, waliła ich po prostu na dziurę. I to jest według mnie zajebista umiejętność do używania na misjach obrony, e, głównie przez e, zasięg umiejętności, jak i siłę, bo jednak ona potrafi bardzo dużo zdziałać i jak widać po prostu ci przeciwnicy nie mogą się ruszać. Niestety dużo energii też palimy, więc ilość energii palonej możemy zmniejszyć poprzez danie czasu trwania bądź wydajności umiejętności, ale to już zależy od upodobań. Ja akurat lubię Banshee sobie pograć, ale jak widać ci, ci przeciwnicy mają za wysokie poziomy, więc Banshee może być, że kończy się, chociaż nie zawsze, bo widziałem endgame'owe buildy, które zabijały no parutysięczne poziomy tak o, ale według mnie Banshee jest bardzo fajne na początkowe stadium gry i według mnie warto ją sobie zdobyć z laboratorium, ta na przynajmniej podstawową wersję, a sama Banshee Prime nie jest jakoś wybitnie ciężka do zrobienia, tak mi się przynajmniej wydaje po samej rozpisce też jest niczego sobie. Według mnie jest przyjemny frame do grania. To by było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Mam nadzieję, że się podobało. Do następnego odcinka. Siemka.